W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Izajasza. Czyż nie jest raczej ten post, który wybieram? Rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać. Dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków. Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie Twe zdrowie. Sprawiedliwość Twoja poprzedzać Cię będzie, chwała Pańska iść będzie za Tobą. Dobry Boże, dziękujemy Ci za możliwość przeżywania kolejnej wielkopostnej niedzieli. Składamy Ci dzięki za ten wyjątkowy czas, który jest dla nas okazją do refleksji i prawdziwej przemiany duchowej. Jesteśmy wdzięczni za wszystko, co zrobiłeś dla nas w mijającym tygodniu. Wyznajemy Ci naszą miłość i wdzięczność. Panie, błagamy, błogosław nam na nowy tydzień, obdarzając nasze serca światłem wiary prawdziwej. Pozwól, byśmy w Wielkim Poście nauczyli się żyć pełni miłosierdzia dla całego świata, dla wszystkich naszych bliźnich. Pozwól nam prawdziwie pomagać najsłabszym, nie zapominać o jałmużnie i codziennych dobrych uczynkach. Pragniemy żyć jak prawdziwi chrześcijanie, świadcząc swoimi czynami o swojej wierze. Prosimy, prowadź nas ku dobru. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!